Szczęść Boże, siostry i bracia. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Prosimy o subskrypcję i dziękujemy za subskrypcję. Mamy do Was wielką prośbę. Módlcie się, byśmy dalej mogli dzielnie prowadzić ten kanał. W imieniu Maryi zachęcamy Was również do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia oraz do postu o chlebie i wodzie w środy i piątki, bo do tego ona, nasza mama, nas wszystkich zaprasza i uzdalnia. Enoch, Ameryka Południowa, jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie Jezusa Eucharystycznego. Niech mój pokój będzie z wami, ludu mój. Dzieci moje, nadchodzą dni głodu i niedoboru pokarmu cielesnego i duchowego. Ludzkość będzie czuć głód i pragnienie jedzenia i wody, a także będzie głodna i spragniona mojego słowa. Zaczęło się już zamykanie moich domów i bardzo szybko zostaną one całkowicie zamknięte. Moja święta ofiara zostanie zawieszona, a moi pasterze, wierni doktrynie i Ewangelii, będą prześladowani i skazywani na wygnanie. Apostazja sięgnie ostatecznych granic i ogromna większość tej niewdzięcznej i grzesznej ludzkości da się prowadzić przez nauki demonów. Posłańcy mego przeciwnika zaleją ziemię fałszywymi naukami, a ich orędzia wezwą ludzi do podążania za fałszywym Mesjaszem. Moi prorocy będą prześladowani i ocenzurowani, i moje święte słowo popadnie w zapomnienie. Zostanie zastąpione czarną Biblią Antychrysta. Miliony świętych ksiąg, w tym moje słowo, zostanie zniszczonych i spalonych. Liczne sekty w służbie mego przeciwnika będą chodzić i pukać od drzwi do drzwi i zwiodą swoją propagandą wielu letnich i słabych w wierze, powiększając tak liczbę wyznawców mego przeciwnika.
Mój wierny lud będzie wydany władzom religijnym, które będą służyć Antychrystowi i będzie prześladowany, torturowany, więziony i usuwany. Nowy porządek świata już zaczął za pomocą planu z zastosowaniem szczepionek wprowadzać w życie reżim tyranii i niesprawiedliwości, który będzie rządzić światem. Kwarantanny i zamknięcia z powodu pandemii będą wydłużane i ludzkość nigdy nie osiągnie normalności. Tym, do czego dążą spiski i kłamstwa wokół pandemii, jest destabilizacja światowej gospodarki, aby papierowy pieniądz zniknął i by w ten sposób móc zacząć wszczepiać ludziom znak bestii, mikrochip. Dążą też do tego, by skończyć z wiarą mego wiernego ludu, zamykając i niszcząc moje domy, aby moje stado nie mogło powrócić do gromadzenia się wokół mnie. Chcą wymazać moje imię z umysłu mego ludu i skończyć z moją świętą ofiarą, z mszą świętą. Na nowo mówię wam, dzieci moje, czytajcie moje słowo i rozmyślajcie nad nim w swoim sercu, abyście nie padli ofiarą kłamstw i spisków emisariuszy złego. Zbliżają się bowiem dni, w których będziecie mieli głód duchowy z braku duchowego pokarmu i pragnienie z braku mego słowa. Moje stado, stwórzcie łańcuch modlitwy na poziomie światowym, z postem i pokutą, ażeby kłamstwa i spiski emisariuszy zła wyszły na jaw i wszystkie ich plany by runęły na ziemię. Obudźcie się, ludu mój, ze swojego duchowego letargu, gdyż ciemności już okrywają ziemię. Zjednoczcie się w modlitwie, poście i pokucie, abyście zdołali zwyciężyć i zniszczyć siły zła. Pokój mój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Żałujcie za grzechy i nawróćcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Boże. Wasz Mistrz, Jezus Eucharystyczny. Dajcie poznać moje orędzia zbawienia ludziom na wszystkich krańcach ziemi. O owce mego stada.